Denerwuje Cię ciągła zmiana narzędzi? Z tą modyfikacją Twoje problemy znikną. Jest to modyfikacja AutoSwitcher, która dodaje do, y, naszych, do naszej gry szybką zmianę narzędzi. Czyli na przykład idziemy z kilofem i zapomnieliśmy zmienić na siekierę. Od razu zmienia nam albo na kilof i, i tak ze wszystkimi narzędziami. O, zmienia nam na, na ciebie nie zmieni. Wy spieprz. I tak będzie zmieniać jeszcze łopaty, zmieni. Ta modyfikacja dodaje to, że na przykład idziemy sobie, nie musimy, możemy na przykład zrobić tak, trzymamy drewno i od razu stawiamy, bo nam... Także y, trzymamy na przykład drewno i chcemy ułożyć szybko podłogę, tak? I szybko nam. Czyli jak trzymamy, o, zabrakło akurat, wypełnimy tym, albo nie. No. Zabrakło nam, zabrakło ci na przykład, mm, znaczy nie zabrakło, co ja powinienem powiedzieć. Znaczy i, idziesz z takimi liśćmi i chcesz je tutaj tak ładnie ułożyć szybko. Czyli podchodzisz i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I od razu, jak na czym miałeś, no to ci się zmienia po, automatycznie po tym, co... Yy, na przykład idziesz z liśćmi, jak już szedłem, robiłeś na przykład narzędziem, ci się zmieniało na narzędzie, to po, po robieniu narzędziem zmienia ci się na tą, na tą właśnie rzecz. Kurczę, mogłem się wysłowić. Dawajcie mój dirt. Ale laguje. Dobra, to by było na tyle w tej modyfikacji. Dziękuję za oglądanie, cześć.